W zeszłym roku byliśmy z celem, żeby po prostu coś przeatakować. Niestety nie udało się. Na czwartym OS-ie wyrosło nam drzewo w drodze, urwaliśmy tylne zawieszenie i rajd się tam skończył. W tym roku oczekiwania są nieco większe. Chcemy powalczyć o podium, o ile będzie to możliwe i o ile samochód wytrzyma ten trudny rajd, tak jak to jest na Baja Poland.
Ścigało się super. Mamy niedosyt i to spory niedosyt. Po pierwszym odcinku, tym najważniejszym odcinku na Drawsku było bardzo dobrze. Tyle, że wysiadło przednie zawieszenie. Nasze dwa amortyzatory zostały zdemontowane i zastąpione seryjnymi amortyzatorami. No a na seryjnych amortyzatorach to już naprawdę jest duża trudność jechać, bo trzeba dbać o ten samochód, żeby dojechał. No i później bardzo techniczne dwa odcinki w Dobrej. No to już było dorzynanie samochodu de facto. Chcemy zmienić zdecydowanie zawieszenie i chcemy wystartować w kolejnym Pucharze Świata jeszcze w tym roku i najprawdopodobniej pojedziemy w Porto Alegre.